Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z lekko spóźnionym podsumowaniem kwietnia i czymś zupełnie nowym na moim kanale, czyli unboxingiem, takim odpakowywaniem na żywo książek, które całkiem niedawno do mnie trafiły. I nawet nie wyobrażacie sobie, jak trudno było mi powstrzymać się przed ich odpakowywaniem zaraz po tym, jak trafiły w moje ręce. W kwietniu udało mi się przeczytać 9 książek. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, bo nie były to książki grube. W każdym razie jedną z nich przeczytałam z prawdziwą przyjemnością, zresztą dwukrotnie, tak więc właściwie chyba mogę powiedzieć, że przeczytałam 10 książek. Dom nad jeziorem smutku Marylinne Robinson recenzowałam na moim blogu, więc teraz powiem jedynie, że jest to naprawdę magiczna, zatrzymana w czasie opowieść o nietrwałości szczęścia, przemijaniu i samotności. Recenzję powieści Aminatty Forny Pamięć miłości mogliście ostatnio obejrzeć na moim kanale. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do nadrobienia zaległości. Nie sugerujcie się tytułem, który, tak jak mówiłam w recenzji, również przywiódł mi na myśl jakąś tanią, romantyczną historię, ale uspokajam Was, że nic z tych rzeczy. Jest to naprawdę przyjemna książka, napisana naprawdę prześlicznym językiem. W związku z kanonizacją Jana Pawła II zdecydowałam się na nagranie recenzji książki Marka Lasoty Wojtyła na podsłuchu. Jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, również odsyłam do jej obejrzenia, bo nie chcę tutaj niepotrzebnie przedłużać filmiku, a przed nami jeszcze spora ilość nowych książek. Przez kilka dni maja tramwajami jeździł ze mną western Rio Bravo. Jeżeli do tej pory nie mieliście okazji przeczytać żadnego westernu, to naprawdę do tego zachęcam, bo po raz kolejny to chyba powtórzę, ale uważam, że westerny są naprawdę niedoceniane, a naprawdę miło można spędzić w ich towarzystwie czas. Kolejna książka to Endemia Michała Gacka, o której nie chciałabym mówić zbyt wiele, ponieważ jej recenzja ukaże się na moim kanale już w najbliższą niedzielę. Recenzja jest już nagrana i właśnie jestem w trakcie jej montowania. Może na razie powiem tylko, że nie bez powodu naprawdę wiele osób uznaje ją za jeden z lepszych polskich horrorów ostatnich lat. Dodam jeszcze, że nie jest to książka dla każdego, ponieważ jest to książka wymagająca, ciekawa i bardzo oryginalna. Absolutnie wszystkim polecam książkę Agnieszki Turzynieckiej Dziewczynka z balonikami, której recenzję mogliście obejrzeć ostatnio na moim kanale. Jest to historia młodej kobiety, która próbuje zmierzyć się z depresją. Książka pisana jest z jej perspektywy, dlatego lepiej możemy zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej postrzega spotkania z psychologiem, czy też cały swój pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Skręcając w stronę klasyki, w kwietniu udało mi się przeczytać Prospera Merimee, pewnie źle przeczytałam nazwisko, no ale trudno. Trzy absolutnie świetne nowelki, czyli Carmen, Dusze czyśćcowe i Tamango. Są to nowelki opowiadające o bohaterach fatalnych, wręcz demonicznych. Tytułowa nowela, czyli Carmen, zainspirowała Bizeta do napisania libretta do słynnej opery, a same nowele czytało mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Ostatnią książką, którą udało mi się przeczytać w kwietniu, jest Don Juan Moliera z 1665 roku, którego udało mi się upolować w jednej z krakowskich księgarni za symboliczną złotówkę.
Myślę, że był to naprawdę dobrze wydany pieniądz i sądzę, że naprawdę warto kojarzyć Moliera nie tylko ze Świętoszkiem czy też Skąpcem, ale właśnie chociażby z Don Juanem. W końcu nadeszła pora na to, co wszystkie tygryski lubią najbardziej, czyli odpakowywanie. Na pierwszy ogień może pójdzie przesyłka od wydawnictwa Muza. Ja wiem, co się w niej znajduje, wy jeszcze tego nie wiecie, ale zaraz zabieram się za otwieranie. O, widzę, że bardzo fajnie opakowana. Cięcie Veitha Etzolda, bo mamy tutaj bardzo ciekawie odbitą, widzę, rękę, taką krwawą rękę, bo musicie wiedzieć, że na pewno jest to książka dla ludzi o mocnych nerwach, co wynikało już z opisu, który przeczytałam w internecie. Książka prezentuje się w następujący sposób. Myślę, że jest to pełnokrwisty horror, z którego wyjdzie naprawdę ciekawa wideorecenzja, więc możecie już czuć się zaproszeni do jej oglądnięcia. Masz na Facebooku 438 przyjaciół i jednego wroga. Przyjaciele są wirtualni, wróg jest prawdziwy. Namierzy cię, wytropi, zabije. Masz na Facebooku 438 przyjaciół, ale żaden z nich nie zorientuje się, że nie żyjesz. Kolejna paczuszka skrywa w sobie książkę początkującego polskiego autora Szymona Salskiego, Equilibrium Game. Książka, podobnie jak Cięcie, trafiła do księgarni w kwietniu tego roku i opowiada historię profesora Uniwersytetu Harvarda, który popada w uzależnienie od heroiny, kokainy i leków psychotropowych, a stopniowo popada również w obłęd. Z całą pewnością ciekawa tematyka, dlatego jestem ciekawa, czy książka mi się spodoba. Teraz przesyłka, na którą czekałam chyba miesiąc i zdziwiłam się, kiedy zobaczyłam na niej znaczek priorytet. Nie chcę myśleć, ile szłaby do mnie, gdyby tego znaczka nie było. Skrywa oczywiście w sobie, jak za chwilę zobaczycie, drugą część Parabellum, czyli Horyzont zdarzeń Remigiusza Mroza. Jestem naprawdę zadowolona, że książka do mnie trafiła i już szykuję się do nagrania recenzji. Oczywiście najpierw książkę przeczytam. Jeżeli nie widzieliście recenzji pierwszej części Parabellum, czyli Prędkości ucieczki, która również ukazała się na moim kanale, zapraszam do oglądania i nadrobienia tej zaległości. Ostatnia paczka zawiera w sobie dwie książki Mirosława Tomaszewskiego. Pierwsza z nich to Marynarka, która jest mocno osadzona w wydarzeniach grudnia 70 roku. Skojarzcie sobie to z filmem Czarny Czwartek. Jestem również bardzo ciekawa tej książki, już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę ją czytać i będę mogła ją dla Was zrecenzować. Druga książka tego autora, która znajduje się w tej paczuszce, to Wydana w 2006 roku UGI. Pierwszy raz o niej słyszę, muszę się Wam przyznać, że okładka jakoś nie powala mnie na kolana, ale też z całą pewnością z przyjemnością ją przeczytam. W tym miesiącu trafiło do mnie 5 książek. Jestem bardzo ciekawa recenzji, której z nich nie możecie się doczekać najbardziej. Czy będzie to Cięcie, Equilibrium Game, druga część Parabellum, czyli Horyzont Zdarzeń, Marynarka, czy może UGI. Dajcie mi również znać, czy chcecie więcej takich filmików z unboxingami. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików, do nadrobienia ewentualnych zaległości i do zobaczenia już wkrótce.